Cześć, witajcie w kolejnej dobrej bitwie. Ruinberg E-75, Pluton z Persji, Shadow Ghostem z klanu. E-75 jeszcze nie pokazywałem, dlatego jest dobra okazja. Bardzo dobra mapa, bardzo dobre losowanie, bardzo dobry tutaj Pluton kompanii, także wszystkie warunki do tego, żeby zagrać jakąś dobrą bitwę. E-75 tak naprawdę kupiłem niedawno temu. Od razu z Free Expa rozwinąłem działo i wieżę, żeby po prostu nie jeździć bardzo długo stokowym. Właśnie na to trzymam dużo, dużo Free Expa, żeby nie przeskakiwać czołgów, tylko od razu na przykład na 9. tierze mieć wymaksowany czołg, ponieważ wiadomo, że 100 tysięcy expa na stoku na przykład zdobyć jest po prostu niezbyt fajnie, także od razu jeżdżę wymaksowanym. Oczywiście gra się o wiele przyjemniej niż takim stokiem. Mapa miejska, idealna dla E-75 i zobaczymy sobie, jak to wszystko się rozegra. Oczywiście ten wynik w żadnym stopniu nawet nie zbliży się do tego, co ostatnio pokazywałem w epickiej bitwie. Chciałbym taki wynik kiedyś wykręcić, aczkolwiek jeszcze mi do tego daleko. Muszę się zadowolić takimi bitwami jak ta. A jeśli tylko kiedyś wykręcę jakiś naprawdę taki solidny wynik, to na pewno wam pokażę. To będzie zdecydowanie dobra bitwa, bez jakichś wielkich fajerwerków, ilości obrażeń i tak dalej. Tutaj widzimy ST1 bardzo ładnie postawiła side scrapa, także nawet nie strzelam. Próba po włazie, ale nie udało się. Oczywiście strzelanie do skontowanego twardego czołgu nie ma sensu. Teraz widziałem, że ST1 się przestawia. Robiłem side scrapa, ale dostałem. Ten side scrap był po prostu pewnie zbyt słaby. I na razie wymieniliśmy po ciosie z tą ST1 0 do 0. Tutaj Percy obstawia uliczkę za mną. Ja obstawiam z tej strony. Teraz zrobiłem ładnego side scrapa, ale nie strzeliłem w tą ST1, ponieważ nie było sensu. Nie przebiłbym się. Do tego jeszcze mamy Forza z przodu. Także na razie ostrożnie poszanować HP, żeby przypadkiem nie zebrać dwóch dongów za 1000 i martwić się, co będzie z HP, ponieważ ST1 ma dobrą pozycję, to postanowiłem się po prostu przestawić. No teraz odbicie od fałki bardzo miało farta, że poszło w gąski. T32.
Teraz ustawiam się kątem do tej fałki, żeby nie miała szansy przebić. Pierwszy frag. T-32 wyjeżdża, przebił się. Nie wykorzystywałem zestawu naprawczego, ponieważ może się przydać jeszcze bardziej. Z tą T-32 powinienem sobie poradzić bez problemu. E-75 jest naprawdę bardzo twardym czołgiem, także wystarczy lekko skontować i może być nieźle. Tam Percy niestety szybko poległ, dając mi szansę na wykręcenie dobrego wyniku. Także bardzo miło z jego strony. 5-4. Tutaj to ST1 i Foch cały czas się trzymają. Ja sobie ich zajadę z drugiej strony, żeby po prostu nie snajpić się z tym ST1 na side scrapie i z Foshem. Foch zajechany. Chciałem zdjąć gąskę, ale się trochę przestawił i poszło w złym kierunku. I teraz ST1 i Foch wyjeżdżają na mnie jednocześnie. Próba skontrowania do obu jednocześnie. Foch dolna płyta, niestety się nie przebiłem. Cały czas na mnie jadą, także tutaj znowu skontowanie do Fosza. Cały czas jestem w miarę skontowany do tej ST1. Ale jest dobrze. Po prostu chciałem tego Fosza jak najszybciej wykończyć. I teraz ST1 na mnie wyjeżdża. Ma dużo więcej HP. Także to będzie bardzo trudny pojedynek. Dobre skontowanie, dlatego nie przebiłem. Tylko gąski. Niestety, ale cały czas ustawiam się pod kątem. Jak widzicie, ST1 nie jest w stanie mnie przebić. Dolna płyta. I ST1 też bardzo ładnie naprawdę utrudniała zadanie. To był niezły zawodnik. Dosyć długo z nim trwała walka. 2800 obrażeń, 4 fragi. Shadow Ghost tam na drugiej flance bardzo ładnie pozamiatał. I dzięki temu mamy taką właśnie przewagę. W tym momencie już powoli robi się formalność. E-75 ze stokową chyba wieżą czy działkiem. Także dostał strzał. W tym momencie już nie jednego hita. Cały czas wyjeżdżam skontowany, żeby on nie mógł mnie przebić. Tak się właśnie dzieje i wykończony E-75, niecałe 4000 obrażeń. Także bitwa dosyć przyjemna, niezbyt może taka bardzo obfitująca w te obrażenia, ale troszkę tej akcji było. Su-152, Top Gun, 4300 obrażeń. Dosyć łatwe zwycięstwo, ale jak widzicie, udało się zdobyć odznakę mistrzowską, stalową ścianę specjalistę. Ten wynik nie był jakiś porażający, natomiast starczyło na M-kę. Teraz czekam na jakąś naprawdę bardzo fajną bitwę, taką naprawdę solidną, wtedy Wam ją pokażę na pewno. Także na razie dzięki, pozdrawiam, cześć.